W pierwszych powojennych miesiącach jednym z poważnych wyzwań było oczyszczenie ulic i skwerów w Warszawie z albo niepochowanych ciał powstańców i ludności cywilnej, albo likwidacja prowizorycznych mogił na skwerach, na podwórkach kamienic. Dotyczyło to również żołnierzy radzieckich. Właściwie w ramach szeroko rozumianego Pola Mokotowskiego przy Żwirki i Wigury w latach czterdzieści dziewięć pięćdziesiąt tworzono tę zbiorową mogiłę, cmentarz Mauzoleum Żołnierzy Radzieckich, gdzie zebrano szczątki oficerów, podoficerów i zwykłych żołnierzy. Założenie w samym swoim duchu w poetyce realizmu socjalistycznego, w takiej poetyce sowieckiej, głównym elementem jest obelisk z gwiazdą sowiecką, dwie rzeźby takie socjalistyczne, ale wykonane przez polskich rzeźbiarzy Jarnuszkiewicza i Lisowskiego. Całe to założenie projektował wybitny architekt Bohdan Lachert. Tutaj spoczywa dwieście dziewięćdziesiąt czterech oficerów i podoficerów w imiennych grobach oraz jest osiemset czterdziestu pochowanych żołnierzy w mogiłach zbiorowych, niestety bezimiennych. Obszar blisko dwudziestu hektarów, prawie tak duży jak Plac Defilad w centrum Warszawy, a to wszystko jest otoczone wspaniałą zielenią zaprojektowaną przez Władysława Niemirskiego. Ponieważ on wiedział, że dla władz to jest prestiżowy projekt, to wiedział, że nie będą żałować pieniędzy i będzie tu mógł sprowadzać najlepsze gatunki drzew i roślin, jakie były wtedy w Polsce i w krajach ościennych dostępne, i tak się stało. Dlatego zachęcam, żeby odwiedzać to miejsce. I jeszcze jest jedna ciekawostka, gdy są różne prowadzone prace budowlane, czy w Warszawie, czy pod Warszawą, były już takie przypadki, znaleziono szczątki żołnierzy radzieckich i też tu zostali oni pochowani. Czyli ten cmentarz z jednej strony jest historią, ale jeśli znów się gdzieś znajduje szczątki żołnierzy radzieckich, a może się to zdarzyć, to najczęściej pochówki zdarzają się tutaj.